Siemaneczko, tu wasz host Max, nie umie grać w kolejnym odcinku Fallouta New Vegas. Można powiedzieć jedno, płyniemy do Cezara. Muszę się udać do tego fortu, żeby w ogóle zdobyć ten chip, bo okazuje się, że będę uciekł, a został porwany przez legionistów.
No kill's my name. Can't run. I knew you'd be the death of me.
Tu był jakiś śmieć też. Dawaj owoc. A, ma strzelbę jednostrzałową. Czekaj, ja też mam strzelbę jednostrzałową. Kowbojski wielostrzałowiec. Gdzieś tu była. Jest. Strzelba jednostrzałowa. To wezmę sobie. Mam w końcu do niej amunicję. Kombinezon. Okularki. Pancerz kuwany, przedwojenny. Okej. Okay. Tak chyba jest najlepiej, bo on jest z daleka, nie? O, jak mi się przeraził. Owoc. Proszek. Benny jest... Gdzie? Dane. Mapa okolicy. O, lecą śmiecie. Legionu. Mam shotguna, głupce. O, potrawka. Strzelba kawalerska. Nie wiem, uzbrojenie. Jest troszeczkę silniejsza. Po pierwsze muszę coś zjeść, więc chemia. Wy tam mi daliście pewnie jakieś śmiecie. Guma balonowa. Mięso szczura. Owoc agawy. Proszek leczniczy.
Owoc opucji. Nie przyszłem tutaj zabić Cezara. Nie, nie takie rzeczy. Tylko ja tu przyszłem po prostu, dajcie mi ten chip. Gdzie Benny jest? Gdzie go wy tutaj trzymacie?
Another kill to my name. Eat this.
Hmm? Dobra. Mam dość, kurde, tych gówniaków, którzy będą mnie ciągle... To się nie da. Dobra, dawać. Dawać, co macie. Miałem taką małą przerwę, bo trzeba było rozwiązać problem. Mm, jakiś lepszy pistolet miał. Dlatego mi tak walili. O, jesteś? Żyjesz? No to tylko pieseł. Chciałem, że uda mi się zatnąć w tentach, bo też tak widziałem, że można pozacinać w tentach ludzi. No, ale mi nie wyszło. Przyda mi się jeszcze... Mało P W mam, muszę zjeść więcej. Gorzki drink, korzeń, kwiat, mucha, tutka, orzechy pini, owoc. Jaką tam miał broń w ogóle? O ja, pistolet maszynowy. O, całkiem ciekawy. Biorę. Nie o tego namiota mi chodziło, ale przypadkowo pewnie...
Another kill to my name. Eat this. Retribution.
You'll get retribution. Eat this. Like that?
Nareszcie. Aha. Tu wsadzę sobie dziesięć. Dajcie premierę do punktu wytrzymałości podczas korzystania ze steampacków. O. Co sobie to? Może mi się przydać. Dobra, ty. Jakieś śmiecie macie. Trojańska ochrona. Jest, tu byłeś! Odtrutka. Ty cholero.
You're a scrapper, baby. They didn't stand a chance. How about me? Ta-ta.
Ach! Miałem to zrobić wcześniej. O, jaki fajny miecz masz. Garnitur. Poprawiłem już my, all, all my sins. Gdzie masz platynowy chip? Trojańska ochrona. Trojańska ochrona. Nie wiem. Biorę wszystko. Aha, hełm. Pełno kapsli. Nic ciekawego. O, proszę. Haubice artyleryjską tu mieli.
Excuse me.
Zdychaj, kurczę. Nie dokończyłem was jeszcze. Cezar nie żyje. Legion przestał istnieć. Te prymitywy. Hmm, tu jest jakiś budynek. Właśnie szukam teraz tego wejścia do... O. Stacja.
There you are.
No proszę. Żyjesz? Żyjesz. Tylko grzawce to by się oberwało. Potem to ten cały złom mu sprzedam. Okej, jesteśmy. Mniej więcej tam dotarliśmy. Po pozbyciu się Cezara. O.
Well, you're here ahead of schedule. I suppose it's just as well. This is where I wanted you to end up after all. I knew I could rely on Caesar to give you back the platinum chip.
Do widzenia.
Goodbye? Is that some kind of joke? You barely understand what I want you to accomplish down there.
Cze-, czemu sądzisz, że pan... E, że Cezar dał mi szton?
<sighs> The platinum chip unlocks this bunker. Hence you have it. Hence, Benny was captured or killed, possibly by you, but by my estimates, far more probably by Caesar's legion. Hence, Caesar gave you the chip. Hence, Caesar wants you to destroy whatever you find in this bunker. But that's not going to happen, because you're going to work for me.
Nie.
I need you to manually upload the data from the chip to the facility's primary computer.
O co chodzi?
There's a terminal at the other end of this facility. There's a complication. While I can broadcast to this screen, I can't control any of the facility's systems. That means I can't deactivate its security bots, most of which appear to be active according to the status board I'm looking at.
Zobaczymy, co się stanie.
I like to think you have enough sense to do the right thing. The rewards for doing so are immense, as are the punishments for not doing so.
Muszę zobaczyć dane. Aha. <laughs> Robię sobie armię. Niby pomagam dalej temu. E...
Your work here is done. Return to the Lucky thirty-eight so we can discuss next steps. You have a very bright future ahead of you. Thanks to your actions today, so does the rest of mankind.
Kolasy. Dobra, to był ten budynek na końcu. Można powiedzieć, możemy stąd spadać. Jakaś brama. Do niczego. I mamy jedną frakcję z głowy. Z Wosie też. Zwalią kiedyś Legion Cezara. Już nie. Cezar nie żyje. Więc możemy tylko iść do przodu, do przodu, do przodu i trzeba teraz pomóc e, temu. E, tak, na razie wiesz, niby udaję, że jestem z nimi. Tu razu trzeba wpaść i zabić, tutaj nie ma co gadać.
Zemściłem się na wszystkich e, głupolach Cezara. I teraz możemy stąd spadać. Nie ma co robić. Okej, będą chcieli się na pewno ze mną bić. Hmm? O, mam kolejnych wrogów. Fajną pukawkę mieliście.
You like that?
Do you like my bullets? Bez głowi. Dobra, teraz możemy w końcu iść. Sprzęt, cechy, dane. Ciekawe, wróć do pana tak. Zabij lub nie szkodliw pana House'a. Wracamy do Vegas. No i co? I to będzie też fajna część na zakończenie odcinka. Nie teraz, bo się źle przemieściłem.
Thank you for visiting New Vegas.
Nie strasz mnie. Znaczy jeszcze nie jest czas na zakończenie odcinka. Pogadamy sobie jeszcze z panem Takiem, zanim wpadniemy sobie tam. On, jest, on chyba siedzi przed tym, bo już mam ten...
It's hard to sleep in this place, I tell you.
Tak, wy, wybraliście.
Last night, some girl was pounding on my door.
Dalej kontynuujemy wątek. Legion Cezara został już zniszczony, więc nawet nie ma co wybierać. Dalej mogę wybrać między... Jeszcze mogę e, e, pana House'a i mister Taka.
Don't you just love that platinum chip? Buzzes with power and possibilities, doesn't it? If I were you, I'd almost want to deliver the chip to Mister House, just to learn all its tricks. That is, unless you want to bring the N C R or Caesar's Legion to power. I wouldn't want to tell you what to do.
Co z Benny... Co Benny zamierzał zrobić ze Sztonem?
Oh, he wanted to kill Mister House and use the platinum chip to copy my neurocomputational matrix onto the Lucky thirty-eight's mainframe. That would give me control over all of Mister House's defenses, most prominently his Securitrons. And then, I guess, I just do as I'm told.
To naprawdę da się zrobić?
Sure! If the chip could be used to reset administrator privileges, it'll be super easy.
Jeżeli coś się przydarzy panu, przydarzy panu House'owi, będę w kontakcie.
I'll be waiting right here.
Okej, sobie pogadaliśmy. I to też moim zdaniem fajne miejsce za zakończenie odcinka. Suby i lajki, tam zostawcie e, linki wszystkie oczywiście w opisie. Zostawcie mi suba, lajka za zasięgów. Tam macie oczywiście karty, żeby sobie oglądać poprzedni odcinek. Dziękuję za oglądanie. Cześć i z czołem. Spotkamy się może w następny piątek, może uda mi się. Jestem coraz bliżej końca, więc niedługo będziemy papa i idziemy sobie, nie? No to co? Cześć czołem, nara. Pa, do następnego, pa.